Na stadionie w Turznicy odbyło się wyjątkowe wydarzenie. Mowa tu o konferencji pod nazwą DobraDrużyna. Przedsięwzięcie rozpoczęło się od przemówień przybyłych gości. Następnie zostały wręczone granty dla tutejszych klubów.
Te granty to jest 5 tysięcy, 10 tysięcy, 15 tysięcy. W skali całego kraju było to blisko 3,5 tysiąca wniosków w tej edycji. Jest to trzecia edycja. Cieszę się, bo z naszego regionu ponad 30 klubów otrzyma ten grant.
Otrzymane wsparcie m.in. pozwoli na zakup sprzętu dla młodych piłkarzy Płomienia Turznica.
Te pieniążki pozwolą na przykład dla Turznicy, żeby zakupić sprzęt dla najmłodszych adeptów, nazywanych tutaj kapslami, <laughs> trochę śmiesznie, najmłodszych adeptów piłki nożnej. Także wspaniała akcja, piękna pogoda, jak zwykle płyta w Turznicy nienaganna i cieszę się bardzo, że akurat dzisiaj my jesteśmy, prawda, gospodarzem takiej wspaniałej imprezy.
Przybyłym na tę imprezę gościom, zarówno młodszym, jak i starszym, uśmiechy nie schodziły z twarzy, co świadczy, że takie działania są jak najbardziej potrzebne.
Nic, tylko się cieszyć, bo rzeczywiście jak widzimy tutaj, jak się pan redaktor miał sposobność, uśmiechnięte twarze młodych ludzi, którzy się cieszą, że mogą się spotkać, porozmawiać, spędzić ten czas, w ten piękny dzień, słoneczny dzień z przyjaciółmi i się cieszyć zabawą, jaką jest sport.
W gminie Ostróda nie brakuje aktywnych osób, dla których działania związane z rozwojem sportu na jej terenie są ważne.
Naszą rolą samorządu, samorządowców, prawda, radnych, sołtysów jest tworzenie im odpowiednich warunków, ale mówię, wszędzie najważniejsi są ludzie i jeśli w danych społecznościach pojawiają się ci lokalni zapaleńcy sportowi, no to mamy takie efekty jak w Turznicy, Zwierzewie, w Tyrowie, w Smykowie, w Smykówku, prawda, czy jeszcze w innych miejscowościach, bo ogólnie gmina jest bardzo, bardzo aktywna sportowo.
Trudno się nie zgodzić. Uprawiających sport zawodowo czy amatorsko w gminie Ostróda nie brakuje. Dodatkowo świadczyć o aktywnym społeczeństwie może nieustające zainteresowanie sportowymi wydarzeniami. Pozostaje pogratulować wszystkim obdarowanym grantami, a młodym zawodnikom życzyć powodzenia w rozwoju kariery.